Tak to mniej więcej wygląda. 8 amper. Na sterowniku pokazuje 2,5 kW, co jest mało prawdopodobne przy turbinie 2 kW. Dzisiaj max, który wykręciła turbina, to jest, zaraz zobaczymy, 1153 W w pewnym momencie osiągnęła, czyli 1,1 kW. A teraz kręci 700 W, 800. Tu nawet 3600 W pokazuje. No, zdarzało się, że i 5 pokazywało. Takie są warunki wietrzne. Wszystko zależy od porywów, niestety. Nie ma tu stałych wiatrów.